Zen ogródkowicze, mamy problem. Mamy problem. Nasze ogrody zostały zakażone.
Witam, witam.
Krystian, zobacz, co się dzieje.
Mhm.
Niedobrze, niedobrze, ale słuchaj, mamy tutaj nowe drzewo, do którego musimy oddawać jakieś zadanka, wiesz, i korupcja, nowa mutacja, fajne, nie?
Mhm, mhm.
Przeciwieństwo Tranquil. I możemy sobie ogólnie pogadać z tym gościem, zobaczyć, jakie nagrody w ogóle dostaniemy za oddawanie tych rzeczy. I nas interesuje ta ostatnia rzecz. ENKAKU.
Mhm.
Nasiono ENKAKU.
N.
Słuchaj.
N, K, Q. O, już masz!
Ja je mam.
O ty cwaniaku.
Ja je mam. Idziemy je sadzić, zobaczymy, co to będzie.
Dobra.
Tak, bo ja sobie to drzewko farmię, odkąd ono wczoraj zostało dodane, bo ja potrzebuję więcej tych, o, tych potrzebuję, widzisz?
Okej. A po co ci to?
Bo to jest mi potrzebne do kolejnego odcinka. Mam już te zwykłe, ale jeszcze tego potrzebuję więcej. Chciałabym, wiesz, mieć więcej.
Mhm. Więcej trafić po prostu, no, no, no.
Tych zwykłych mam 3, to tych też bym chciała mieć 3.
Właśnie miałem się ciebie zapytać, czy masz ostatniego peta w nawiązaniu pokemonowym z tamtego?
Aha. A, no właśnie, to ty podlewaj, a ja pokażę w międzyczasie, bo my dostaliśmy nowe rzeczy. Poza tym tutaj Kitsune, ale to nie w tym odcinku o tym. Tutaj jak pójdziemy sobie do Tanuki, otworzymy sklep, to mamy nowe rzeczy, zaczynając od Corrupt Radar, który działa tak samo jak Tranquil Radar, więc nie muszę tłumaczyć raczej, jak to działa. Mamy Sakura Bush, tak, czyli krzak sakury. Mamy co jeszcze? Mamy nowego Sharda, który jest Corrupted, działa dokładnie tak samo jak Tranquil, tylko po prostu zamiast Tranquil będziemy dostać Corrupted. I mamy nowego zwierzaka, który się Raiju nazywa. I on, słuchaj, podobno jest za 350...
A ty masz go?
Nie, nie mam. On jest podobno za 350 punktów. Ja wiem, że ty go masz.
No, za 350.
Ja nie dawaj...
Nie, nie. Ja go kupiłem dzisiaj.
Co? Dziś go kupiłeś?
Za 350 punktów, jak resetowałem sklep.
Co? Był? O mój Boże.
A masz max pety, nie mogę ci dać.
No niestety, no nie dasz mi, ale to...
Sprzedaj coś.
Nie, nie, Krystian, my się dzisiaj tym nie zajmujemy, to nie jest ważne. Dziś ważne jest nasionko. Dziś się o, chociaż i tak widzę, muszę sprzedać rzeczy, bo chciałam te jajko otworzyć, Jezu.
<laughs> No i nice.
Dobra. To zobaczmy, co my mamy w ogóle tutaj do sprzedania.
O!
O, manekineko mam. Dobra, manekineko sprzedamy, bo mamy też oczywiście nowe coś takiego jak Kitsune Chest i o tym będę robiła specjalnie odcinek oddzielny.
Mhm. Jasne.
Więc manekineko nam dzisiaj nie jest potrzebne, więc sobie to sprzedamy. Boże, denerwuje mnie to, że dodają tyle petów do tej gry, a ekwipunku dalej jest za mało miejsca. Boże, jak to śmiesznie rośnie w ogóle. To jest już wyrośnięte? Wyrośnięte! O, śmieszne.
Mhm. To jest wyrośnięte, tylko musi wyrosnąć owocek.
I zanim ktoś mi coś napisze, ja mam wszystko na full! Już ulepszone! I nie mam miejsca już! Dobra, opening. Widzę, ale w międzyczasie opening sobie zróbmy. O, niech mnie to.
No to dawaj opening.
Dobra, od razu muszę sprzedać, bo mam tylko jedno miejsce, Krystian. <laughs> <laughs> Więc to będzie takie skakanie do sklepu. Jeszcze jakieś dinozaurowe jajka widzę mi zostały. Raptor, dobra, to go od razu sprzedajemy. Chcę go sprzedać. Dobra. I tutaj co będzie?
Jajco. <laughs>
Pterodaktyl. Kurczę, szkoda mi go trochę sprzedać, ale go sprzedam. Trudno.
O właśnie.
O właśnie? Co o właśnie? Dobra, to sobie też weźmiemy.
Dam sprinklery, żeby trochę szybciej urosło.
Triceratops. O właśnie, skoro już zaczęło rosnąć właśnie, to możesz dać te sprinklery, bo raczej już się nic nie zmieni. Dobra, i zen jajka. O, tanuki! No niestety muszę sprzedać, bo nie mam miejsca.
O, to no niestety muszę sprzedać.
No muszę sprzedać, bo nie mam miejsca. Dobra, kolejne jajko. Shiba Inu. Dobra, od razu sprzedajemy. Sprzedajemy. Nic ciekawego. Chcemy kitsune.
The event shop stock has been reset.
O, ale to twój, bo jeśli kupowałeś za pieniądze, to ty miałeś inny rzecz. O, patrz, jakie małe tanuki!
Tak?
Nie, dobra, muszę coś innego sprzedać.
Nie, nie zresetował się.
Koi. Ile ja mam koi? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Jaki się niby zresetował?
O nie, Krystian, ja nie mam miejsca. O. Chyba dwa hamstery mam. Nie, mam jednego. O. Co sprzedać? Coś sprzedać.
Daj mi coś, ci oddam zaraz najwyżej, bo i tak przecież.
Nie, nie, dobra, dobra, spokojnie. Nie panikujmy. Snail pewnie. Dobra, sprzedam ślimaka. Ślimak mi nie jest potrzebny. Ślimak, idziesz stąd. Do widzenia. Jak bardzo cię lubię.
Silmak.
W ogóle jakiś czas temu włączyłam sobie 8 ślimaków, żeby mi chodziły po ogrodzie. I żaden, żaden mi nie dał tego, co powinno. Kolejne tanuki. <laughs> Jaki słodziutki.
Żaden.
O, jaki fajny mały. Dobra, ty też zostajesz. Będę musiała jakoś posprzątać ten ekwipunek. <sighs> Dobra, tutaj rośnie nasze ENKAKU. I rośnie to w śmieszny sposób.
NKQ.
Jestem ciekawa, czy może wyjść na przykład więcej tych gałęzi, czy są dwie, czy można jedną trafić. Na pewno inne kształty są. Ale jestem ciekawa, ile to będzie kosztować. Magnifying Glass od razu przygotujemy, żebym nie zbierała.
Pewnie z 7,50. Nie wiem, jakie to duże rośnie.
7,50.
W teorii chyba już powoli do góry, nie? Już teraz powinno rozkwitać.
Wiesz co? Mi się wydaje, że to będzie kwiat.
Ja.
Czy mogę?
No.
O, mogę już inspekcję sobie zrobić. Ciekawe. Średnia to jest...
114. 16% dopiero.
O, to w ten sposób...
114 tysięcy.
W ten sposób Magnifying Glass może... O, ciekawe. No dobra.
114 tysięcy. To nie jest jakoś giga dużo.
Godly. Poczekaj, poczekaj, bo ja muszę się nauczyć trochę inaczej patrzeć na to, nie? Po pierwsze, patrzymy na tą roślinę base value, czyli powiedzmy około 100. Nie jest najlepiej, ale jest okej, jest okej. Po drugie, jak szybko to rośnie? No, używamy sprinklerów, więc na pewno rośnie szybciej, więc zakładamy, że rośnie... <laughs> Widzę, że się tam chillujesz. Więc zakładamy, że rośnie w miarę powoli. No niestety.
Ale jeśli sobie weźmiemy Recall Wrench i sobie pójdziemy tutaj do crafting i sobie zobaczymy, jakie sprinklery mamy. Mamy tropical, berry, na pewno to nie będzie berry. Spice, czy to może być ostre?
Very, very.
Nie wiem.
Chyba?
Jest czerwony. Sweet, nie wiem, bo mi się... O, ten Flower Froster Sprinkler.
O, rozłazi się teraz. Zaczęło się rozłazić ten kwiatek.
Czyli nie mamy żadnego fajnego sprinklera na to dedykowanego, więc no trochę gorzej. Ale na pewno jest to rzadkie nasiono i jest to legendarne nasiono.
Zobacz sobie.
No widzę, że się rozłazi. Śmiesznie wygląda. Chyba dużo tych płatków będzie miał, co?
Ale strasznie powoli rośnie.
No widzę, że strasznie powoli rośnie, no niestety. Ale w tym czasie, wiesz, co sobie jeszcze możemy zrobić? Zen.
Giga powoli.
I mamy takie crate'y nowe, które sobie postawię. Niech one sobie tutaj...
Mhm. Corrupted.
Tak, niech one sobie tutaj robią. Nie mam pojęcia, co można w nich dostać. A, chyba mogę pójść zobaczyć, co można w nich dostać, tak?
Chyba?
Chyba mogę, mi się wydaje.
Chyba jo.
Chyba jo.
Chyba jo.
Dobra. Pokaż mi, co mogę zrobić. Tak, można zobaczyć. Dobra. Czyli możemy dostać fan, jak to jest ten taki w rękę. Wachlarz. O, wachlarza <laughs> możemy dostać.
Fan można dostać.
<laughs> Możemy dostać czerwony lampion, fajny.
Fana można w ręku trzymać.
O, bardzo mi się podoba Corrupted Bamboo Fence, bo bardzo mi się ogólnie podoba model, ale niekoniecznie kolor tamtego mi się podobał, a ten jest ciemniejszy, więc jest fajniej. Możemy dostać katany!
Mhm.
Halo? To jest fajne!
Mhm.
Dostać możemy kolejny fajny most, też ma fajne kolory i chyba bardziej mi się podoba od tamtego, bo przez to, że ma takie szare przez środek, to można by było to połączyć fajnie, tak jak u mnie jest w ogrodzie, o to tutaj bym mogła na końcu i na początku dać kamień, po prostu bardziej to zblendować.
Jest, jest, jest.
I ostatnią rzeczą, słuchaj, tam chyba była fontanna.
Mhm.
Nie, nie fontanna, studnia.
Mhm. Przeklęta.
Tak, i ona też fajnie wygląda, bo takie, wiesz, czerwone z niej leci. W ogóle co tu jeszcze możemy dostać? Możemy dostać jajko Chi, tego crate'a, Corrupt Staffa, Mutation Spray na Tranquil i na Corrupt, Tranquil Staffa, Zen Seed Packa, Corrupted Kodama <laughs> i ENKAKU.
Mhm.
Dobra, czyli mam ostatnie dwie rzeczy, te najrzadsze.
Koda ma albo koda nie ma.
No chciałabym więcej tej Kodamy. Nie wiem, fajna jest. Wydaje mi się, że jest git. I ta ma inne rogi, inny kolor ma. Mają to samo ubranko.
Inne różki.
Tak, ale ma inne różki, więc jest fajne. Jak nasze ENKAKU rośnie sobie.
Mhm.
Boże, Krystian, co ty tu zrobiłeś z tymi sprinklerami?
No co? Co nie tak?
O mój Boże! Słuchaj, nie musisz aż tak tego robić.
No co, git jest.
Spokojnie.
Nie no, jest git.
Gdyby to nie było legendarne, powiem ci, to bardziej by mi się to podobało, ale ogólnie sam kształt jest tego fajny, więc ja to drzewko raczej będę do dekoracji używała.
Mhm.
Boże, na moim drugim slocie, Krystian, trochę przesadziłeś z tymi <laughs> sprinklerami.
Czemu?
Tak, troszeczkę, wiesz. Otwórzmy sobie 11 seed packów, bo jeszcze mam.
No tylko kilka dałem.
Zenrock dostałam, fajnie, Mythical.
Ja mam 21, otwieram z tobą.
Serenity. Dobra, dobra, otwieramy razem. Serenity trafiłam, a ty?
Monopupa.
Dobra, o, teraz ja dostałam to. No niestety. Co teraz? Co teraz?
O, Maple Apple po raz czwarty na boku.
O, Krystian, Krystian, prawo. O, Taro Flower! O, tak mi się podobają. Szkoda, że ten kwiatek po prostu nie rośnie w górę, nie doziem.
Mi się ani razu jeszcze to Maple Apple nie trafiło.
<laughs> Ani razu jeszcze?
Ani razu.
O, powiem ci w sekrecie, że ja tego Serenity chciałabym jak najwięcej, ale kurczę, nie mogę go trafić.
Ja mam tego dużo.
O, trafiłam. Dobra, i ostatnia paczka.
Aha.
Aj, Monobluma, dobra. Czy mam jeszcze jakieś PACK? Nie. A czy mam jakieś
Maple Apple na lewo, dosłownie na lewo. Piąty albo szósty raz.
Jakieś takie? Takie? Dobra, nieważne w takim razie.
Piąty albo szósty raz, dalej nic.
Uda ci się! Wierzę w ciebie! A ja w międzyczasie, jak czekamy na nasze kwiatki, pójdę pokazać... W sumie nie pójdę pokazać. Najpierw tylko poproszę cię, żebyś zmienił slota, żebyśmy mogli sobie kliknąć doniczkę, bo znowu straciliśmy strajka!
No nie wiem, czy chcę.
Halo?
No nie wiem, czy chcę.
Musisz, musisz, klikaj, bo wiem, że później tego nie zrobimy. Zrób to teraz. Dawaj, w tym momencie. Co?
O, o.
Co o?
Yes!
Co? Trafiłeś?
Maple Apple!
Wow! Pokaż! Pokaż nasiono! <gasps> Dostał, nie kłamał!
W końcu.
O, super, cieszę się.
Jezus.
Dobra, zmieniaj slota. Slota zmieniaj. Dawaj, dawaj, zmieniaj. Już. Raz, dwa, trzy. Dobra, klikam. Tak, to jest nasza doniczka. Przez Krystiana mamy dwójkę. Z 40 coś spadliśmy na dwójkę. Ale to nic.
45.
To nic, nie będziemy płakać z tego powodu, bo jesteśmy dorosłymi, odpowiedzialnymi ludźmi grającymi w Roblox i będziemy czekać, aż nam się zbuguje znowu i po prostu Bóg nam przywróci ten streak 40 coś.
W grę o ogrodzie.
<laughs>
Bóg.
Tak. Dobra, ile to już ma procent? 44% tylko urosło? Boże, jak to wolno rośnie.
Chodź, masz Ola.
Tu? Tak? Co? <gasps> Co ty mi dajesz? <laughs> Fruit ball? <laughs> Co to jest?
<laughs> Proszę.
Piłkę mi dałeś? Dobra, idę zobaczyć, co to jest za piłka. Ja sobie za serduszko śmieszna jest. Ile to jest warte? Oby dużo.
Pewnie niewiele.
Nie dużo, <laughs> 10 tysięcy. A jakiej jakości jest to drzewo? Też Legendary. Dobra, to porównując tamto Legendary, bo to jest Fruit Ball Tree, rozumiem. A ENKAKU, dobra, ENKAKU jest dużo warte, jest dużo warte. Zmieniam zdanie, uważam, że około 100 za legendarne to jest dużo.
Tak?
Tak, a nasze będzie wolno rosło.
Zmiana decyzji jednak.
Ale cofnę się tutaj do tyłu do mojego ogrodu, bo tutaj z tyłu mam Ember Lily, na której trzymam, po prostu kolekcjonuję mutacje i później ewentualnie będę je przenosić na jakieś inne rośliny, ale po prostu zbieram na jedną roślinę, póki co, i się trafiło Ember Lily i mamy tak. Oprócz pierwszego, bo pierwsze nie ma znaczenia, mamy Celestial, nowe Sub-Zero, mamy
Temperatura.
Tempest Two Stones? <laughs> Nie wiem. Mamy nowy Touchdown, mamy Shocked, Aurora, nowy Jackpot, Cloud Touch, Chalk, Bloodlit, Paradise, Tranquil, Zombie Fight. Chyba jesteśmy w połowie. Honey Glaze, Frozen, Corrupt, Sandy, Harmonized Chakra, o tym też będzie odcinek. Mamy Moonlit, Infected, Ancient Amber, Ceramic, Pollinated, Disco, Alien-like, Plasma, Heavenly, nowy Blitz Shock i Galactic. I jeszcze nam kilku brakuje, <laughs> Krystian.
Prawda?
Cena jej nie jest w ogóle znacząca, bo to jest najzwyklejsza po prostu Ember Lily, jaka nam urosła. Ona po prostu jest tylko i wyłącznie po to, żeby zbierać te wszystkie mutacje. Tutaj gdzieś mam jeszcze chyba na tym o Void Touch, musi mi przenieść Spino, tak do góry, dobrze widzisz.
No nie ma.
I tutaj z tyłu mam jeszcze na Moon Blossom mam Molten. Dobra, a czy ja mam na faworytę? Nie, dobra. W takim razie mi to będą przenosić. Mam nadzieję.
O, mój lis do ciebie biegnie. O, chciał paprykę.
O, właśnie! I od Krystiana... Krystian wydropił nowego Kitsune. Słuchaj. <laughs> Słuchaj, mam twojego Kitsune, Krystian.
No i git.
<laughs> Twojego nowego, na który jest ile? 1% szansy, <laughs> żeby dostać. O, i mamy dwa Kitsune teraz! O mój Boże, i jeszcze mamy twojego...
A teraz jest Kitsune Chest!
Ła, rób opening!
Wow!
Dobra, a tego jeszcze zostawię w ogrodzie. Ukradłam Krystianowi peta, żeby mi robił mutację, która się nazywa jak? Jak ona się nazywa? Zaraz zobaczymy.
Corrupted Chakra.
Corrupt Chakra i my chcemy Corrupt Foxfire Chakra.
Tak.
I biały, zwykły Kitsune, na którego jest 0,08% szans swoją drogą.
Tak.
Daje to samo, tylko nie jest Corrupt, więc po prostu jest Chakra i Foxfire Chakra.
Tak.
Więc Foxfire też nie mamy zwykłej, a teraz robię niebieską Foxfire. Ile mamy naszego kwiatka? 60%! No chcę zobaczyć, jak on wygląda, jak jest dorosły, chociaż tyle w tym odcinku dajcie, bo już nie, przynajmniej nie musimy...
Chociaż tyle dajcie mi.
Tak, bo słuchaj, przynajmniej w tym odcinku już nie musimy czekać, aż całkowicie urośnie do 100%, żeby go zabrać, żeby pójść zobaczyć, jaka jest cena, bo... O, akurat czakra mi przyniosła, ale chyba już było, więc to nie ma żadnego znaczenia. No trudno.
Obecnie.
I konewka widzę nie działa na niego.
Nie.
Ale ciekawe dla mnie jest to, że zobacz, jak on zaczął rosnąć dopiero, nie? I był taki malutki kawałeczek jego dopiero pokazany.
Mhm.
Już mogłam Magnifying Glass kliknąć i już mi 100% ceny jego pokazało. Jaką ono będzie miał.
Mhm.
Czyli po prostu jeszcze mi pokazało procent dorastania, jakie ma. To jest fajne swoją drogą. Nie miałam pojęcia, że tak się robi, bo ja za mało korzystam z tego. Ja muszę częściej zacząć z tego korzystać, wiesz?
Mhm.
Tak, też tak uważasz? A wiesz, co ja jeszcze uważam? Jeszcze uważam, że do gry z tym update'em zostało dodane nowe Prismatic nasiono, które moim zdaniem jest najlepsze, jakie tylko mogło być. Bo jest to Elder Strawberry Seed Prismatic. Słuchaj.
Tak jest.
Kocham truskawki. Ja wierzę, że twórca dodał to ze względu na mnie. Dziękuję bardzo.
Mhm. Oczywiście.
Dziękuję. Kocham truskawki. Truskawki są moje ulubione. Chyba nawet... A nie, to są wisienki, to nie. Ale kiedyś miałam truskawkę na moim Robloxowym awatarze. Gdzieś kiedyś. Zawsze była schowana. Może do tego powinnam wrócić, słuchaj. Może szybciej będzie Elder Strawberry w sklepie.
Tu masz truskawki.
No wiem, że są. One są do moich zadań. Tutaj w ogóle jest taki śmietniczek posadzony. Bo tego śmietniczka używam właśnie do tamtego drzewa, które swoją drogą co miesiąc, nie co miesiąc, co godzinę się resetuje.
69%.
Dobra, do tych zadań, bo potrzebuję więcej tej Corrupted Kodamy, a na nią jest tylko 4,35% szans. O. W sumie mogłam ją zostać zamiast tego nasiona, ale przynajmniej mamy fajny odcinek i sprawdzimy dla was to nasiono, czy w ogóle się opłaca. I wy na bazie tego, co widzicie na odcinku, możecie sami zadecydować. Ja nie chcę mówić, czy warto, czy nie, bo ja nie jestem aż tak, się nie znam. Uważam, że fajnie, że duża cena jak na legendarne. Na pewno ciekawie wygląda to drzewko, bo puszcza takie kwiatki po prostu, więc nie wiem do końca, czy to jest drzewko. Jak to nazwać?
Tak.
Kwiat na drzewiastej łodydze, Krystian.
Nie wiem.
<laughs>
Tak. Na pniu.
Tak. Czy może ono wyrosnąć 72%?
Znaczy ono i tak już nie będzie wyglądało inaczej. Będzie wyglądać tak samo.
Tak, wiem, ale wiesz, jak normalnie jak pójdziesz do sklepu z nasionami, albo nawet jak sobie weźmiesz nasiono tutaj, w Zen Shopie, najedziesz, na przykład Spike Mango, no to ono ci pokazuje, jak ten owoc wygląda, nie? A jak sobie pójdziesz do tego gościa i sobie klikniesz View Possible Rewards i sobie najedziesz no, na to ENKAKU, to ci nie pokazuje, jak to wygląda w 100%, a w shopie tutaj, w tych nowych tych, to też tego nie ma. O! Czemu się zrobiło jasno? Czy ty kupiłeś za Robux?
Rosło.
O mój Boże, faktycznie się nie zmieniło za bardzo.
Tak.
Więc to było ENKAKU, legendarne Corrupted Zen nasiono.